Witajcie drodzy wirusowicze. Zapomniałem ostatnio mówić, jak był prima aprilis, że dałem się nabrać, ale ja też kogoś nabrałem. Mnie nabrał Bartek, bo mi pod myszką przykleił karteczkę <laughs> i ja po prostu usiadłem i, i mi myszka nie działała. Mówię, cholera, co to znowu nie urok, to straczka z tymi komputerami, a Bartek obok stał i się śmiał ze mnie, nie? Potem tą myszkę podniosłem, patrzę, a jest napisane na kartce prima aprilis. Także zrobił mnie na szaro, jak makaron. Ale jak już mówimy o świętach, to mi się coś przypomniało i znalazłem rzeżuchę. I to nie jedno. Zobaczcie, ile mam tutaj rzeżuchy. I to jakieś różne rodzaje. Także rzeżuchy co niemiara. Mam nadzieję, że wy też macie rzeżuchę w domu. Także tego, baskijskiego. Tyle z nowości wydawniczych. W tym kryzysie jedzeniowym będziemy sobie z chęcią tą rzeżuchę zajadać już teraz, w święta i po świętach prawdopodobnie jeszcze nam wystarczy.